Siema, tu MaJkI, witam was w Farming Simulator dwadzieścia dwa na tej pierwszej serii. W tym odcineczku zajmiemy się siewami. Muszę zobaczyć, jak tam moje pola, bo w poprzednich odcineczkach dużo robiliśmy, nie? Sadziliśmy tu sobie ziemniaczki. Te pole musimy sobie skultywatorować. Więc lecimy po ciągnik i zatrudnimy sobie pracownika. Muszę sobie znaleźć odpowiedni ciągnik z kultywatorem. Ja też nie wiem, czy kultywatora nie umyłem, nie schowałem. No jasne. Kurde, ale on jest zniszczony. Posiepana ta farba równo ni. Musimy teraz znaleźć jakiś fajny ciągnik, duży, który to pociągnie. Pytanie. Gdzie mamy... Jest! Nasza bestia. Don Diego i Diego dom. Jeszcze nie mam na chrom, byle auto buja się bez żalu. Jak tam wam minął tydzień? Ja aż jeden dzień byłem nad morzem. Pogoda w miarę była. Taka se. Trochę deszczu, trochę słońca. Wiecie, jak to jest, nie? Ale ogólnie pizgało i wiało jak w Kieleckim. No i chyba się weźmiemy za koszenie trawy, co? Jak sądzicie? A jeszcze zobaczę, jak tam siewy na polach wszystkich. Bo już trzeba będzie niedługo przewijać czas. Aha, czyli na tym polu nic nie rośnie, no? Niby. To co, ja sobie pola zrobiłem, ale nic nie zasiałem, jo? No to wam powiem niedobrze, niedobrze.
Więc trzeba sobie jakieś pole zrobić. Podpiąć sobie siewnik. Znając życie, Jezu, też go umyłem, schowałem. Znając swoje możliwości. Pytanie, gdzie ja mam siewnik? Nie posiałem połowę pula, ja już schowałem maszynę, nie? Tu pewnie będzie. Znając życie. A, tu się znajduje. Coś tu siał. Dobra, niech se kończy siać i tyle, nie? Jak tak? Tak dawno nagrywałem, że nawet nie pamiętam, co ja robiłem na polach, nie? Dobra, no to bierzemy się za trawę i tyle, nie? Nie ma to, nie ma tamto, ociągania się, bierzemy się za trawę, nie? O, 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 będzie lepiej. Muszę wreszcie tą kamerę zamówić sobie. Chociaż z telefonem też się fajnie nagrywa, też nie ma aż takiej lipy, nie? To się weźmiemy za trawę. I czas chyba niedługo będzie wymienić sprzęty, nie? U. Ja nie wiem, te kosiarki się tak przewracają. To jest masakra, masakra. To na jedyne mogę... Zresetuj. Nie. No i zresetuj. Okej, no elegancka sytuacja.
Jak widzicie, jeszcze na sklepie jest nasze wapno. Jeszcze nie zwieźliśmy go. Trzeba będzie przyjechać i zasypać nasz. Więc delikatnie paszowóz. Naszą, zasypać naszą bremnarkę. Naszą wapniarkę. Tutaj upraw nasz nie mamy żadnych na sprzedaż. Jak przewiniemy czas, to pewnie będziemy mieli olej na młynie, ale zaraz zobaczę na młyn. Czy już ten olej mamy, czy dopiero się wyprodukuje, ni? Tu sobie lecimy. Tam jest jakaś garaż, jo? Może znajdę zgubę. Bo w tej grze to się zgubę szuka. Nie ma, nie ma. Ale możemy zajechać przy okazji na młyn, zobaczyć, jak to wygląda sprawa. Też tu mamy mleczarnię u góry, nie? Jeszcze żadna paleta mi się nie zrobiła. Więc jedziemy się za trawę wziąć, koszenie trawy. Jeszcze planuję przebudować gospo, jak będziemy mieli hajs. Lecimy z trawą. A, nie mogę robić zrzutów ekranu, ją. Czasami coś mi się klawiszologia psuje w tym farmingu. Jeszcze raz muszę ustawić klawiszologię.
Szybki odcinek, szybki render i lecimy na siłownię, nie? Też myślę o nowych uprawach, jak ziemniaki, jak buraki. Może najpierw sobie wynajmiemy jakiś sprzęt, dopiero pomyślimy sobie, nie? Myśleli sadzarkę też... A nie, ziemniaki mamy, dobra, zasadzone. Dobra, ziemniaki mamy przecież zasadzone, ale myślimy, myślę jeszcze o burakach, nie? Muszę pomyśleć. Zobaczyć, czy to się będzie opłacało. Praktycznie sadzarkę też mam do buraków, ty. Tylko musiał kombajn do kopania buraków wynająć. Muszę pomyśleć i zobaczyć. Albo się będzie opłacało, albo się nie będzie opłacało. Ale jak na razie trawę kosimy, nie wiemy, nie wiem, czy też się zgrabie i pójdzie na trawę dla zwierzątek, czy to przetrząsnę zgrabie i pójdzie na siano, nie? Dobra, pomyślimy. Lecimy na grubo. Jak widać, w poprzedniej serwie, w poprzedniej serii trawa, tu też trawa, normalnie trawa, trawa na bogato. Ale trzeba robotę zrobić, to co ja wam poradzę, nie? A zobaczymy, co my tu mamy w ogóle. Słoma, czyli siana nie mamy, czyli byśmy mogli zacząć siano robić. Dobra. Tylko mam jakiś ciągnik, żeby podpiąć. Dobra, taki mały karypel, ją. Chyba będzie dobry, co? Jak myślicie, widzowie? Da radę. Lecimy z tematem. Musimy znaleźć przetrząsarkę. No i oczywiście zgrabiarkę, nie? Oj, kiedyś się napierdzielało w farminga, pamiętam. W piętnastkę na PlayStation trójce jeszcze grę kupiłem na Allegro. Ale po dwóch latach mi ją zblokowali, nie?
Dobra, widzę, widzę, wi-, widzę, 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 widzę. Czy w ogóle ta maszynka da radę? Ten ciągnik, zacznijmy od tego. Uuu. Muszę ogarnąć zasilacz do lampki, bo ta lampka mryga mnie denerwuje. Najpierw trzeba przetrząsnąć. Już widzę przetrząsareczkę. Jeszcze render i siłownia. Może po, później będzie mi się chciał, to nagram drugą serię. Tylko tam muszę sobie skultywować pole i tam zacząć sobie robić jakieś siewy, nie? Tam muszę przewinąć czas i robić siewy, nie? Kurde, ale to będzie ładnie wyglądał. Ładny ciągniczek wam powiem. Ładny. Nie wiem, co on robi. Oby to ogarnął. Ja widzicie, siedemdziesiąt tysięcy P L N. Kupa kasy. Żebym na tamtej serii miał tyle pieniędzy, to by było dobrze. O, przerzucam i się tekstura zmienia. No to legitnie, gościu. Nie mam za bardzo ciągników już. Co pod co podłączać, więc wam powiem, że się pojawia mały problem. Skończę kosić, to będę mógł dopiero zgrabiać. Wszystkie ciągniki wykorzystane na farmę. A w ogóle zobaczymy coś promocji, co mamy. Hmm. Nic nie ma. Gra nas, widzę, nie lubi. No dobra, gościu, lecimy. A widać tam pole, pole ścianę. Muszę pomyśleć nad tymi burakami. No wynajęcie kombajnu do buraków chyba drogi nie będzie gips, nie? Oby. Bo i tak muszę jeszcze wynająć kombajn do ziemniaków.
Bo też nie mam na farmie. Dobra, będziemy myśleli. Widzę z pracą... A co on idzie? Z podniesioną kosiarką? No, co za baran. Czasami mnie pracownicy zadziwiają w tym farmingu. Dobra, ja se zjadę, niech se zrobi na spokojnie. Bo widzę, coś baranowi nie idzie. To stary, kurde, od ciebie daleko stanęłem. Masakra. Naprawdę są tak upośledzeni ci pracowniki, jak widzicie. Posadziłem sobie dwie jabłonki, zobaczymy, jak z tymi jabłkami będzie. Byśmy musieli ten pieniek jeszcze wyciąć. Ale dobra, to poza odcinkiem. Szklarnie nic nie mają. Palet. Chyba że coś przestawiło mi się przez przypadek. Przechowywanie. No, no powinno być. Jak widzicie, mamy normalnie wodę w nich. Dobra. Mamy siewnik do buraka. No to kurde gościu, czemu nie zacząć buraka siać, nie? Muszę pomyśleć. Dobra. Miodek. To miodu nie dawały te pszczoły. Nie wiem, po co to budowałem, jak to jest niepraktyczne. O, dziadzia. No, trochę roboty wam powiem, że jest. Troszeczkę jest. A jak tam jaja? Nie ma, nie ma. A mleko mamy w ogóle? Abyśmy mieli mleko, to byśmy mogli jechać sprzedać. Zobaczyć, jaka kasa jest za mleko.
Też nie mam byka za dużo. Kurde blady. Dobra. Wracamy do roboty. Oj, oj, oj. Nie ma dużo maszyn. Dobra, a zobaczymy, jak tam kultywatorowanie idzie pracownikowi. A masakra, jak ja tą mleczarnię postawiłem? Jak ona wisi w powietrzu, nie? Trzeba będzie też tu przebudować, ale widzę... O, światełeczko. Dobra, gościu, lecimy. Jak tam kultywatorowanie ci idzie? Ładnie, ładnie. Co trąbisz, baranie? Dobra, to taki krótki będzie odcineczek, nie? No, brak ciągników, brak ciągników jeszcze raz. Będziemy sobie jeszcze w koło i będziemy kończyli odcineczek. Godzina siedemnasta, muszę się zaraz zbierać na siłownię, nie? Trzymajcie się sobie tu idzie nara.